No siemano, siemano, widz.
Siema, no.
Cicho. Już nie wyszło. Siema. <laughs> Siemano, siemano. Dzisiaj jesteśmy z moim kolegą. Przywitaj się.
Siema.
Dzisiaj będziemy grać na anarchii na one bloku. Dokończymy sobie, jak widzicie, farmę kaktusów. Czekaj, sklep. Tego. Dobra, więc tak. Nie zapomnijcie o subskrypcji.
I lajków.
Właśnie, dużo lajków, dużo lajków. No, znaczy, jak chcecie, to dajcie, bo ja was nie zmuszam, no ale no, to dużo da, to nie?
Tak.
No widzicie, nawet mój kolega przyzna.
No, nawet ja mam lajka.
Co? Kurczę. Ej, bo ja zapomniałem, jak to się robi. Trzy, cztery drewna bierzemy. Ogólnie na tym kanale jeszcze będzie poradnik, jak zrobić właśnie taką kaktusiarkę. Może, może dzisiaj to zrobimy, może jutro.
Jutro, może za pięć lat.
No wiem, że za dobrej ty nie ma. Aha. Ale zrobić. Co ja tu zrobiłam? Ej, ja dobrze robię?
Chyba.
No, jak widzicie, próbujemy.
Niedokończona.
Próbujemy, ale się nie da. Nie da się. Nie da się. Próbujemy parę razy, a dalej nam nie wychodzi. Mój kolega właśnie to robił, ale wam coś nie wyszło. Tak właśnie zleciał.
Zapomniałam o jednej rzeczy.
Ja.
A, już jest klapa.
Ja.
Żelazna.
No widzicie, on zapomniał o klapie żelaznej. Jak można zapomnieć o klapie żelaznej? No ktoś, tym, ktoś mi to wytłumaczy? Czy on nic nie rozumie? Mhm. Dobra. Tylko był taki wstęp, że będziemy grać na bloku na anarchii. Będzie poradnik z tego filmu na przykład, jak, jak ogarniemy tą bambusiarkę, to jak, jak zrobić tą bambusiarkę. O, tą maszynę latającą.
Później na kanale będziemy robić jeszcze automatyczną farmę spawnerów. I jeszcze zagra zagram, jak będziemy się tapać do graczy na anarchii, ale na już S M P. Może jeszcze zagram z innego. Zobaczy się. Więc co? Nara.